Zapraszamy do wysłuchania serialu audio pod tytułem Dachowcy. Autorka tekstu Zofia Stawicka. Czyta Grzegorz Filipowicz. Odcinek drugi. W domu czekała na Tomka mama. A co tak późno? Zapytała pani Lidia, gdy tylko chłopak wszedł do salonu. Jakoś tak się wszystko przeciągnęło, wymijająco odpowiedział Tomek. Co ty nie powiesz? Tata dzwonił, że jutro przyjeżdża. Będziemy mogli załatwić trochę spraw przed wylotem. Po co ten pośpiech? Przecież został cały miesiąc, skomentował chłopak. Synku, nawet nie wiesz, jak to zleci. Ani się nie obejrzysz, a będziemy w Belgii. No niestety. W głosie Tomka słychać było złość. Wiem, że jest ci ciężko i może niekoniecznie tego chcesz. Kobieta próbowała wczuć się w sytuację swojego syna. Naprawdę? To nie każ mi się tam przenosić. Tomek nie krył wzburzenia. Pani Lidia nie wiedziała, jak zareagować na wybuch syna. Szkoda gadać. Chłopak machnął ręką i udał się do swojego pokoju. Miał nadzieję, że uda mu się choć trochę uspokoić. W głowie aż kotłowało mu się od nadmiaru emocji. Z jednej strony rozżalenie na rodziców, z drugiej ekscytacja na myśl o jutrzejszym spotkaniu z Karoliną, z trzeciej podskórny niepokój, do którego wstydził się przyznać. Postanowił rozwiać swoje wątpliwości i poszukać coś na temat wydarzeń sprzed wielu lat. Niestety z internetu nie dowiedział się absolutnie niczego nowego. Nagłówki brzmiały: co się stało z nastolatkami? Czy to ucieczka, czy morderstwo? Były też bardziej sensacyjne. Tajemnicze zniknięcie na dachu to sprawka kosmitów. Tomek pomyślał, że może mama mu coś powie. Zaginiona dziewczyna była jej równolatką. Pomimo tego, że czuł się rozdrażniony zachowaniem mamy, poszedł z nią porozmawiać. Kobieta siedziała przy stole i wyklejała zaproszenia na ślub. Scrapbooking to było jej hobby, a przy okazji sposób na dodatkowy zarobek. Chciałem o coś zapytać, zaczął Tomek. Hmm? Pani Lidia mruknęła na zachętę. Kojarzysz tę sprawę zaginięcia nastolatków? Weszli na dach Łąkowej i nigdy nie wrócili. Wiesz może coś na ten temat?
Pewnie. Daria chodziła ze mną do klasy. Co prawda nie trzymałyśmy się ze sobą, ale oczywiście jej zniknięcie przeżywałam wtedy bardzo mocno. Słyszałam, że podobno uciekła ze swoim chłopakiem. Czyli myślisz, że nic się im nie stało? Dociekał chłopak. Tego to ja nie wiem, ale nie znaleźli żadnych ciał ani nic takiego. Zaczęły krążyć jakieś bzdurne plotki, że coś ich wessało tam na górze, znaleźli się w innym wymiarze, czy coś w tym stylu. Amatorów teorii spiskowych nigdy nie brakuje. I oni byli tam tylko we dwójkę? Jedni mówili, że w dwójkę, inni, że w trójkę. Nie znam szczegółów. A co ty tak wypytujesz? Mama spojrzała się podejrzliwie na Tomka. Jest taki konkurs o legendach miejskich i tak mi przyszło do głowy, skłamał chłopak. Wiedział, że nie może powiedzieć, o co naprawdę chodzi. Pewnie za wiele nie pomogłam. Poszperaj jeszcze w internecie, tam na pewno znajdziesz więcej informacji, doradziła mama. Mhm, tak właśnie zrobię. Chłopak nie przyznał się, że już tam szukał. Tomek? Tak. Nie gniewaj się o ten wyjazd. On na pewno dobrze ci zrobi. Podszkolisz angielski i wrócisz do przyjaciół. Mamo, daj spokój, skomentował chłopak. Tomek zastanawiał się, jak czuje się Czarek. To nie pierwszy raz, gdy wielki apetyt przyjaciela spowodował u niego problemy z brzuchem. I jak u ciebie? Wysłał es em es a. Już mi lepiej. Może dachy jutro wieczorem? Tak brzmiała odpowiedź od przyjaciela. Jasne, zgadamy się, odpisał Tomek. Chłopak wiedział, że czekają go jutro dwie dachowe eskapady. Absolutnie nie miał nic przeciwko. Przez całą noc prawie nie zmrużył oka. Przekręcał się z boku na bok. Rozmyślał o tym, co powie Karolinie. Czy odważy się na to, żeby wyznać, co czuje? A może lepiej tego nie robić? Istniało ryzyko, i to niemałe, że dziewczyna się wystraszy. Dodatkowo nie dawała mu spokoju myśl o złej sławie dachu na Łąkowej. Tam nie ma czego szukać. Tam nie czeka nic dobrego. W uszach Tomka zadźwięczały złowrogie słowa dziwnej staruszki. Słyszał ją tak, jakby stała tuż obok. Chłopak zdenerwował się, że umysł płatał mu figle. Wiele godzin minęło, zanim nastolatek w końcu się zdrzemnął. Krótki sen gwałtownie przerwał dźwięk budzika. Żeby zdążyć na wschód słońca, trzeba było wstać o nieludzkiej porze.
Chłopak zostawił mamie kartkę, że wybiera się na sesję zdjęciową na dach na Łąkowej. Pani Lidia na początku bardzo sprzeciwiała się dość nietypowej pasji syna. Gdy w końcu widziała, że jej prośby i groźby w tym temacie nic nie dają, chciała tylko wiedzieć, gdzie chłopak się wybiera. Tomek energicznie wyruszył w stronę Łąkowej. Nie czuł znużenia pomimo praktycznie nieprzespanej nocy. Wręcz przeciwnie. Dawno nie był tak podekscytowany. Jednak gdy stanął przed odrapanymi starymi drzwiami, poczuł wahanie. Przeszło, gdy wyobraził sobie Karolinę bawiącą się kosmykiem czarnych włosów. Dotknął klamki. Nacisnął ją ostrożnie i wszedł bardzo cicho, tak, żeby nie narobić hałasu na klatce schodowej. Umiał poruszać się prawie bezszelestnie. W końcu praktyka czyni mistrza. A co jak co, ale nastolatek wiele razy to robił. Wchodził na dach tak, żeby nie zostać zauważonym i wygnanym. Na górze Tomek odetchnął z ulgą. Po pierwsze dlatego, że udało mu się tam dostać bez żadnych problemów. Po drugie, ten dach wydawał się całkiem zwyczajny. Póki na Łąkową nie dotarła Karolina, chłopak rozstawił statyw i umocował na nim aparat. Niewiele minut zostało do słonecznego spektaklu na niebie. Tomek musiał przyznać, że widok z tego dachu był wyborny. Spojrzał na zegarek. Gdzie jesteś, Karola? Czyżby to był żart? Wystawiłaś mnie. Niechciane myśli zaczęły krążyć po głowie chłopaka. W końcu ostatnio nie zachowywała się w porządku. Tomek sięgnął do kieszeni po smartfona. Chciał sprawdzić, czy nie ma jakiejś wiadomości od Karoliny. O nie! Wściekły krzyknął w przestrzeń. Okazało się, że zostawił telefon w domu. Był tak zaaferowany wyjściem, że po prostu go zapomniał. Teraz nie miał szansy na to, żeby skontaktować się z przyjaciółką i dowiedzieć się, czemu jeszcze jej nie ma. Sfrustrowany zerknął na słońce delikatnie wyłaniające się zza chmur. Wyglądało zjawiskowo. Nie mógł przegapić takiej okazji do zdjęcia. Zapowiadało się na fotografię roku. Chociaż będę miał sesję na pamiątkę, skoro cię tu nie ma. Chłopak czuł się okropnie zawiedziony. Już zaczął składać sprzęt fotograficzny i miał zbierać się do wyjścia, gdy nagle usłyszał głos. Tomek, zaczekaj! To była ona, Karolina. Chłopak nie mógł w to uwierzyć. Uśmiechnął się szeroko i powiedział. Myślałem, że już się nie zjawisz. A jednak jestem, stwierdziła dziewczyna. Co chciałaś mi powiedzieć? Tomek nie mógł już wytrzymać z ciekawości. Wcześniej układał sobie w głowie różne scenariusze. Wyjeżdżam. Prosto z mostu wyparowała Karolina.
Chłopaka w pierwszym momencie zatkało, bo właściwie chciał jej powiedzieć dokładnie to samo. Dokąd? Dlaczego? Kiedy? Tomek zarzucił przyjaciółkę pytaniami. Jutro. Nie mogę powiedzieć gdzie, tajemniczo stwierdziła dziewczyna. Co to za zagadki? Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Możesz mi powiedzieć wszystko. Tomcio, nie psuj naszego ostatniego spotkania. Karolina brzmiała tak, jakby nauczyła się tej kwestii, albo jakby czytała tekst z promptera. Od kiedy mówisz do mnie Tomcio i gadasz niczym aktorka z telenoweli? Ech, ten najnowszy generator dialogów jest zupełnie do bani. Znienacka wyparowała dziewczyna. W tym momencie chłopak poczuł się całkowicie zdezorientowany, a jego zdumienie powiększyło się jeszcze bardziej, gdy kolor włosów jego przyjaciółki zaczął się zmieniać znienacka na fioletowy. Co, co się dzieje? Chłopak przyglądał się jak zaczarowany, zmieniający się na jego oczach dziewczynie. To z pewnością nie była Karolina. Zaczął zastanawiać się, czy nie ma jakichś halucynacji i co to wszystko może oznaczać. Źle to wszystko zaczęłam. Chciałam cię zwabić podstępem, żebyś... Tomek przerwał dziewczynie. Możesz do mnie mówić jaśniej, bo zupełnie nie wiem, o co chodzi. I kim ty w ogóle jesteś? Dobra, skoro już wiesz, że nie jestem Karoliną, zawiesiła głos dziewczyna. No raczej, zaśmiał się Tomek. Sam dziwił się swojej reakcji. To wszystko było tak abstrakcyjne, a do tego fioletowłosa wydawała mu się całkiem zabawna. Fioletka, oznajmiła nieznajoma. W tym momencie Tomek nie wytrzymał i wybuchnął śmiechem. Jaja sobie robisz? Może zielonka albo czerwonka? Dziewczyna spojrzała na niego oburzona. Ależ z ciebie buc! I z takim typem mam współpracować. Ktoś taki ma nas wszystkich uratować? Chyba zaszła jakaś pomyłka. Dziewczyna zaczęła chodzić po całym dachu. Dobra, Fioletka, czy jak ci tam? Nie wiem, jak to wszystko zorganizowałaś. Niezła wkrętka. Pewnie to wszystko nagrywasz i chcesz to gdzieś puścić. To od razu ci mówię, że się nie zgadzam na publikację mojego wizerunku w internecie. Tomek miał powoli dość tego wszystkiego. Wziął aparat i statyw. Zaczął wycofywać się w stronę wyjścia z dachu. Stój! Zaczekaj! Krzyknęła za nim dziewczyna. Jesteś jednym z dachowców, prawda? Tak. Chłopak stanął zaintrygowany. Skąd ta dziwna fioletowłosa miała tak dużo informacji na jego temat?
Powiesz w końcu, o co chodzi? Tomek spojrzał się badawczo na dziewczynę. Przepraszam, że wykorzystałam twoją słabość, ale nie widziałam innego sposobu. Podobno tylko ty możesz nam pomóc. Fioletka zaczęła się tłumaczyć. Jaką słabość? Co ty gadasz? No, że udawałam Karolinę. To jasne jak słońce, że przy tej dziewczynie całkowicie wyłącza ci się logiczne myślenie. Aha, czyli telefon to byłaś ty, a nie Karolina. Coś mi od początku nie grało. Ten słodziutki ton, głos. Tomcio to, Tomcio tamto. Chłopak nie krył złości. Było mu też głupio, że tak dał się wkręcić. Wiem, to było nie w porządku, ale inaczej na pewno byś tu nie przyszedł. Dziewczyna zrobiła minę niewiniątka. Tomek widział, że chciała kontynuować i mówić dalej, ale nie była w stanie. Znienacka zbladła i zaczęła ciężko oddychać. Po czym stało się coś, co całkowicie zdumiało chłopaka. Fioletka zaczęła znikać. W ostatniej chwili zdążyła cicho powiedzieć. Przyjdź tu wieczorem. Proszę.